Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. W ostatnim odcinku chroniliśmy um, babę, która była w Minecrafcie. Byliśmy tak samo też w Minecrafcie oraz biliśmy stwory i zwiedzaliśmy miasto Kingshill. Okej, no to będziemy wykonywać przydatne rupiecie, Mroczne oko, siostry Malisy, zaczarowany trunek, dziecięca igraszka oraz źród- źródło wszelkiego zła. Okej. Idziemy najpierw do panny Rosalindy. Źródło wszelkiego zła. Mamy zdobyć próbkę przebarwionej wody z dna studni oraz mamy zanieść próbkę mistrzowi Wilmerowi w Kingshill. Okej. Szczególne wydarzenie? Nie. Bonus za logowanie? Tak. Nowe codzienne wyzwanie? Nie. Ekwipunek. Otwieramy. Co tam jest? Sękata gałąź prastarego dębu. Nieprzyba- nie, nieprzydatny, dlatego że posiadam już taki przedmiot. Eee, zamknij to. Gdzież ten sklep jest? Tutaj chyba? Nie. To jest P V P. To też jest P V P. Nie. Nie. Nie no, gdzież ten kurwa sklep jest? Obejrzyj ofertę, o właśnie jest. Sprzedaj. To też. Mm, to też. To też. I to też. To nie. To też nie. Albo. To tak. Okej. No i teraz możemy wdziać coś do ekwipunku. Hmm. No to ramienniki włókienne. Nie no, może to sprzedam. Bo to jest słabsze. Pusty flakonik mamy. Okej.
Nie wiem, może wykonamy dzisiaj... O właśnie. Znajdź ulepszony kapelusz zbieracza u goblinów łupieżców. Przydatne rupiecie groty hagastowe. Groty hawastowe. Nie wiem, może już poszukajmy tego. Gdzie ja się kieruję? Fuck. Groty. Dobra. Może na łąkach Swordfit znajdziemy groty. O właśnie, tutaj są groty, tak więc idziemy tutaj. Jakiś krasnolud tutaj walczy. Na łąkach. Idziemy do grotów. Okej, jesteśmy już w grotach. O, proszę bardzo, jest tutaj e, checkpoint, to znaczy teleport do tego miejsca. Nice. O, coś tutaj jest, zęby, okej. O, tutaj są. Trucicielka. Spoko. Aha. O jest. Tutaj mnie zatrzymywują. Poziom dwunasty to jest, wow. Nie spojrzałem na poziom. Fuck this shit. Może sobie tutaj poradzę. Ulepszony kapierusz zbieracza. No już jest wszystko. E, buty zbieracza. Kapelusze zbieracza. Okej. Teraz będziemy szukać szaty i butów zbieracza. Krzak wilczych jagód troli. Okej. Teraz idziemy tą stroną. Dobra, jest. Magiczny pas. Mamy. Dobra.
Aha, prawy mam, okej. Dobra, jest. Mamy eliksir uzdrawiający. Sprzyda się. O, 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 o. O, o. Nie. Szybko, szybko. Nie, kurwa. Ja pierdolę. Za darmo może. Oj, słabo to widzę. Okej, zaraz wracam, jak tam dojdę. Okej, jestem już z powrotem. Znalazłem mieszek z suszonymi magicznymi ziołami. Okej, teraz poszukamy następnego składnika. O, następne gobliny. Już ich nie ma. Oprócz jednego. Te trucicielki są strasznie e, wkurwiające, dlatego że one uciekają. Aha, tru, trujący śluz. Śluz, okej. Okej, uciekłem. Dobra. Może czas użyć piąteczki. O, nice. Ładne to było. Nice. Ładnie. Okej, teraz mogę już użyć piątki. Dobrze. Czwóreczka. O, właśnie. Ulepszone buty zbieracza. No i kolejne składniki mamy. Wiadro i zawiniątko. O, tutaj jest bardzo dużo grubasków do pokonania. Piątka. Dobrze. Czwóreczka. Nice. Oj, chyba dostanę tutaj bardzo dużo expa za takie coś.
Nice. Ładnie. I obym nie zdechł tutaj. Okej. Dobra. Nice. O, o, dobra, dobra, jest. Dobra. Tutaj. Okej. Jest, udało się. Prastara wiedzę dostaliśmy. Ulepszone wierzchnie okrycie skórzane. Sprawdźmy to. Zęby. To się nie sprzyda. Mm, to też. To odkryjmy. Wymagany poziom dwunasty. Aha. To sobie dodam. To sobie sprzedam w sklepie. Zwykły eliksir. Okej. Czyli tutaj idziemy. Następne grubasy tutaj idą. Piąteczka. Ładnie. Ładnie. Idziemy dalej. Dobra, ominąłem pocisk truciciela. O, jest. Magiczny... Yy, co tam było? Nadramienniki fu- futrzane. Dostałem. O, to może być. Okej. Niewiele mi brakuje do poziomu jedenastego. O, beczka jest, super.
Wkurwiające gobliny tutaj są. O, tutaj jest boss. Wow. No to go piąteczką, nie? No właśnie. Czwóreczka. Czwóreczka. O, nice. Poziom jedenasty, super. Zęby. Plus jeden punkt. No i lecimy dalej. Aha, tutaj jest coś. Tak, dokładnie. Czarownica syndykatu. I parę goblinów tutaj jest. I kolejna czarownica ucieka. Dobra. Dobra, jest. Jest. Udało się, wow. Szybko ją zabiłem. Ulepszony pieczęć z pieczęcią. Pierścień z pieczęcią. O, brak miejsca w inwentarzu. Szkoda. To wyrzucę. To zostawię. Ulepszone zęby. To wyrzucę. O, nice. siedem i osiem dziesiątych procent krytycznych szkód. To sobie wezmę, to sobie wyrzucę. Odkryję to. Słaby pierścień? Nie no, sprzedam to w sklepie. Aha, coś tam jeszcze muszę zrobić. Okej. O, o. Nieudane. Ale teraz mam przejebane. O Jezus. Dobra, jedynka. Dobra, jest. Uratowałem się. Dobra. Ups. O, o. Szybko ten trunek. Jedynka. Okej. Nie ominąłem, a szkoda. Dobra, jedynka. O, o. Bardzo słabo mi tutaj idzie. To jest czternasty poziom tego stwora.
Fuck this shit. Ach, cholera. Hmm, co by tutaj zrobić? No właśnie. To jest nieudane, no to... Q. Um. Okej. Jeden quest prawie wykonany. I tutaj ktoś mnie wali znowu. Trucicielka. Kolejna. Okej, mogę się tutaj uzdrowić. Spoko. Ej, ej, ej. Dobra, jest. Hapsy są. Dobra. Prastara wiedza już jest. O, o. Szybko, szybko, jest, dobrze. Dobra. Ominąłem pocisk. Super. Jest. Uleczyłem się. No i teraz możemy go bić. Gdzież on jest? Aha. Tutaj. Nie tu. Tu. O Jezus. Znowu się uzdrowił? Serio? Nie no, może w następnym odcinku go pokonamy. A my w tym czasie pójdziemy do tego pytajnika. Aha, następne wiedźmy, trucicielki. Dobra, jest. dziewięć miedzi, okej. Dobra, jest. Dobra. Okej. Spoko.
Trucicielka. No, nie uciekaj, że. Czarownica syndykatu. Ładnie. Dobrze. Wisiorek mamy. Hmm, tylko że od poziomu dwunastego. A szkoda. Sprzedałbyś się. Aha. Trucicielki są, ok. Dobra. No i księga cieni zdobyta. Czwóreczka. A, nie wyszło. Nie no, ten materiał trwa za długo. Okej. Tak więc wracamy do Kingshill. Okej. Teleport. Mm, Kingshill jest. Okej. Mogę zapłacić trzy srebrniki. Dobra. Prawie chyba dwadzieścia minut nagrywam. Dobra. I tutaj. Okej, mamy dwunasty poziom. Zajebiście. Tutaj dodam. I to właśnie. Hmm. Rozpu... Rozłupać ziemi. Rozłupywać ziemi, przepraszam was. Aha, okej. Dobra, i wracamy do mistrza. Oj, tutaj mam misję.
Okej. No i jeszcze tutaj na dole. Okej. Skończymy tutaj odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć.